Siemaneczko, dziś taka szybka robótka. Zobaczcie, tutaj mamy tylną uszczelkę. Ona u mnie już jest taka cała sparciała. Zobaczcie, tutaj jest spękane wszystko, aż się normalnie pod paluszkiem łuszczy. Ona po całości jest taka. Tutaj są narożniki, jakby, nie wiem, jakieś takie oddzielne elementy. Wydaje mi się, że to powinno być jako całość. Z drugiej strony jest tak samo. A, z drugiej strony jest nawet lepiej, bo nie ma tego elementu. Mi się wydaje, że tutaj to po prostu odpadło i od słońca ona tak się cała sparciała i teraz aż się kruszy. No i dzisiaj sobie to mam zamiar szybko wymienić. Taka robota na parkingu, więc tam nie będzie żadnych narzędzi potrzeba. Już Wam pokazuję, co kupiłem. Miałem najpierw zamiar kupić oryginał, ale jak zobaczyłem, że kosztuje 400 zł, to kupiłem Chińczyka za 1/4 tej ceny. Zobaczymy, czy to będzie pasować, czy to ma sens i czy zamontujemy ją, czy będę ją odsyłać. Są dwie wersje tej uszczelki. One są do szyby zwykłej i do szyby dwuwarstwowej, czyli grubszej. Po prostu ten rowek będzie troszkę tutaj większy. Tu Wam pokażę numery, jaka jest do wersji zwykłej. Ta i ta jest do wersji tej z podwójną szybą, czyli tam ten Klima Comfort. Co my tu potrzebujemy za narzędzie? No pewnie tylko jakiś śrubokręt płaski, żeby to wydłubać i najlepiej pewnie jakieś sprężone powietrze, żeby to przedmuchać. Ja tutaj nie mam żadnego powietrza, więc zobaczymy, jak to będzie ta robotka szła. Dam Was tutaj na statyw i sobie będziemy patrzeć. Ok, tu mamy troszkę wyzumowane. O. Ja biorę swoje narzędzie i zobaczmy, jak to będzie szło. Muszę sobie się z tym sprężać, bo są te muszki i one trochę gryzą. Nie wiem, czy od dołu, czy od góry, czy od boku. Chyba od góry zaczniemy. Tutaj odchodzi sama. Mam nadzieję tylko, że nie odszczypniemy gdzieś szyby albo lakieru. O, zobaczcie, <laughs> jaki syf z tej uszczelki zostaje. Tu wyjmę kawałek i zobaczymy, czy ta nowa uszczelka będzie w ogóle pasować, bo zaraz się okaże, że będę bez tej uszczelki jeździć. Tu jest ten narożnik. Ok. To moje sprężone powietrze.
To ładnie wszystko wleciało. Zróbmy taką szybką przymiarkę. Czy w ogóle jest sens to dziś zrywać? W oryginale jest ciężko zweryfikować, jak to wyglądało. Ta guma powinna być na dół. Zobaczmy. Ona wchodzi ładnie, więc zrywam całą gumę, zamontujemy tą i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ta stara guma praktycznie schodzi sama. Ciekawe, jak ją tam u góry założę, jak nie sięgnę tam za bardzo. Ale trzeba było prędzej o tym myśleć. Śrubokrętem po lakierze. Nie wiem, czy jest jakiś patent, żeby tą uszczelkę zakładać. Mam nadzieję, że się przed nocą wyrobię. Ok, to jeszcze może musimy wyjąć. To też. Tu sobie te resztki wyciągam. Jeszcze mam taki haczyk, taki zagięty i też sobie tam lekko, że tak ładnie powiem, przelecę tą szczelinkę. O, troszkę zbiera więcej. Ok, tu ładnie mamy. Teraz jeszcze z tej strony szybko. Szybka korekta. Ok, teraz sobie tu jeszcze tylko klapę otworzymy i wyrwiemy tą uszczelkę z tej szczeliny. Tutaj tego syfu pełno jest. Przydałby się jakiś mały odkurzacz też, ale to tu możemy te plastiki zawsze zdjąć, więc nie ma presji. Dobra, i zaczynamy od wkładania uszczelki. Zaczynamy od narożnika, żeby nam ustaliło długość, nie? Zobaczmy, jak to będzie szło. Śrubokręcik nam się przyda.
Tutaj tak wstępnie ją sobie wciśniemy na pewnym odcinku i sprawdźmy, czy będzie teraz łatwo ją można było wepchnąć. Tu ją naciągniemy, o. O, i tak fajnie wchodzi. Jak już tam załapie, to już ładnie wchodzi. Teraz troszkę od góry sobie załapmy. Tak lekko po skosie wpychamy paluszkiem. No, powiem Wam, że spoko to wygląda. Tutaj trochę odchodzi. No, ale w miarę wchodzi. Uszczelka taka się wydaje w miarę, nie jest jakaś, nie wiem, gorszej jakości. Tak na pierwszy rzut oka jest normalna. Tyle, że nie ma tej metalowej wkładki. Czy ona tu jest potrzebna? Nie wiem. Tu widzimy, że lekko odchodzi. Ale już weszło. Ok, teraz sobie otworzymy lekko klapę, to tutaj też włożę na dół i zobaczymy, czy to będzie ładnie spasowane. Ok, tu mam już ładnie wciśnięte tutaj, kawałek dotąd. Teraz musimy sobie naciągnąć na ten narożnik, bo ona jest tak troszkę krótka, ale to właśnie dobrze, bo będzie nam fajnie ściągało. I tu musimy ją dobrze dociągnąć, żeby nam wskoczyła. Troszkę się już ciemno robi, ale jakoś to wchodzi. Także warunki średnie, ale robota idzie. Teraz dół troszkę dopychamy. No to już ładnie siedzi.
Nie wiem, czy tutaj mi wskoczyło, czy jest podwinięte. Nie, wskoczyło raczej. I został ogonek tu przy klapie. Zaraz sobie bagażnik otworzę i ją docisnę, tylko tutaj jeszcze małą górkę widzę. Ok, został bagażnik, narożnik. Tu potrzebuję drugiej ręki. Ok, mamy już prawie finish, bo tu już ładnie ta uszczelka leży. Tu jest troszkę szaro, już tego tak ładnie nie widać. Jeszcze Wam to może pokażę w dzień, jak ona się prezentuje. Myślę, że ta wkładka taka metalowa jest po to, żeby nie było takich fałdek jak tutaj na przykład. Tu widzimy taką małą fałdkę, o, tam jest ładnie włożone, ale po prostu ta guma jest za miękka i nieraz gdzieś tam się odgina, odpręży. Ale to myślę, że się ułoży, a może nie, nie jest jakoś tam większym problemem. Na przykład na szybie widzimy linię, gdzie była oryginalna uszczelka. O, i ona tak w niektórych miejscach się z nią pokrywa, w niektórych minimalnie tak jak tutaj odstaje. Ale myślę, że to jest tylko brud i on się tutaj zetrze i tego nawet nie będzie widać. Co zostało do zrobienia? Zostało do zrobienia, żeby ją jeszcze dociąć. Patrzcie, tu jest taka jeszcze jedna na samym dole listewka. Mam tutaj na dół szyby nachodzi i musimy sobie ją wycentrować i te uszczelki dociąć, bo one się kończą aż tutaj, tu w tym miejscu, a musimy je gdzieś tutaj obciąć, żeby było to równo z tym. Także ja tu dotnę i Wam pokażę jeszcze w dzień efekt końcowy. Ok, zobaczcie tą uszczeleczkę, już jest ładnie ułożona, jest troszkę jaśniej, więc będzie lepiej widać. No, bardzo ładnie wszędzie, wszędzie dolega. Są takie jakieś minimalne niedocięcia tej uszczelki. O, no to jest tak krzywo docięta i tam w jednym miejscu dalej też. Ale tutaj ładnie dolega. Zobaczmy z drugiej strony jeszcze. Tu jest też tak jakoś krzywo troszkę docięta, ale to nie robi jakiegoś problemu. Także powiem Wam, się w sumie też już autko już jest po jednej myjni, więc nic nie parowało, nic się złego nie dzieje, więc myślę, że za tą cenę jest ok. I to tyle, także dzięki za obejrzenie i do następnego, hej.